Witam, witam. Tu mam sałatę. Co chwilę kot, nawet dzisiaj wdepnąłem w kupę, przychodzi i walczy ze mną, e, znaczy terytorium. Nie mogę się go pozbyć. Tu mam jakąś sałatę. Miałem ładnie e, między, przerwy między nimi. Tu już mi coś zagrzebało tą sałatę. Tu co może, to rośnie. Tutaj koperek posadzony w tym, w tym kwadraciku. Zobaczymy, czy się uda. Nowe buraczki tutaj e, dają radę. Pietruszkę ścinamy. Pan pięknie wyrasta. Tam jest ścięta, tam już rośnie nowa. Ogóreczki, mam dwa gatunki. Jestem z jednych bardzo zadowolony, takich sałatkowych. Drugie na, na kiszenie. Słabo jestem z nimi, z nich zadowolony. I tam na końcu mam tak zwane patio snackers. Bardzo podatne, bo są nisko, przypuszczam, na pleśń. Także jest ten nalot. Także nie będę ich już na pewno dawał na zewnątrz. Jak już coś, no to właśnie patio snackers, tak jak było na paczce. Ja nie doczytałem. W koszykach gdzieś tam podwieszone wysoko w pełnym słońcu. Ma to jakiś sens, bo one sobie tak dyndają. Zobaczymy, czy uda mi się jakieś nasionka pozyskać, także spróbuję to zrobić w przyszłym roku. Tylko że w tych basketach, to wiecie, trzeba podlewać i jak gdzieś jedziecie, no to jest katastrofa. Tu są fajne, fajne ogóreczki, one rosną dużo większe. Bardzo smaczne, bardzo smaczne. Nie pamiętam, co to był za, za gatunek, muszę wrócić do filmików. Zobaczcie, jak prowadzę sobie cukinię. Tak sobie prowadzę cukinię, jest do pręta, przywiązuję ją trytytkami, można jakimś sznurkiem, no czym tam możecie. I prowadzę sobie ją do góry. E, mam trzy mm, krzaczki. Zrywam od czasem takie cukinie niewielkie, bo to do makaronu, wiecie, fajnie przesmażyć na szybko, cyk. I, i fajnie to się prezentuje, fajnie to się zjada, a na pewno mniej miejsca zajmują. Przycinam te liście, także, także to pięknie idzie w górę, ładnie to wygląda. Zobaczcie tam, jak ładnie, ładnie idzie w górę. Tu idzie w górę, wszystko przycinane jest elegancko. I po pręciku do góry, do góry. Oszczędność miejsca niesamowita, także polecam. No tylko trzeba po prostu więcej, więcej pracy w to włożyć. Tu są cukinie, które nie są przycinane w ogóle, no gęsto, gęsto, ciasno. E, także zajmują tego miejsca, kładą się, idą w kierunku, w kierunku moich papryk. Popatrzcie, piękne papryczki. O, tu już następna. Czekam, aż się po prostu za, zaczerwienią i do sałateczki miodzio. Wlecą jak, jak złoto. <clears throat> Pierwszy raz kukurydzę uprawiałem.
Eee, sąsiad ma lepszą, już wiem, jaki błąd popełniłem. Pełne słońce musi być. Czyli tu jest troszeczkę przycienione, nie ma pełnego słońca. Pełne słońce i woda, z tego co mi sąsiad powiedział. Spróbujemy w przyszłym roku, no tu pod drzewem to może drzewo coś wyssało tych, tej wody, ale też nie podlewałem tego zbyt często, bo gęsto praktycznie w ogóle tego nie podlewałem. Teraz próbuję podlewać, żeby jakieś te kolby większe urosły. Zobaczymy. W przyszłym roku spróbuję w pełnym słońcu. Chrzan, chrzan, super sprawa mieć na działce. E, tak jak kiszę sobie ogórki, no to się nie przejmuję żadnym chrzanem, nic. E, liścia e, chrzanu albo korzeń wykopuję, ciach, wrzucam do ogórka, leci. E, I czarna porzeczka, słuchajcie, czarna porzeczka, super sprawa. No, liść czarnej porzeczki do wielu przetworów moi, moja mama używa, moja teściowa. E, wrzucacie do tych ogóreczków liścia porzeczki.